Cześć, ja mam na imię Piotr, witam Was na kanale Free Time. Dzisiaj nagrywamy filmik na temat trybu poufnego wiadomości e-mail na Gmailu, czyli jak wysłać maila, który ma datę ważności i którego otwieramy, otwieramy kodem S M S. No to zaczynamy. Jesteśmy w moim oknie gmailowskim i zaraz przejdziemy do, do funkcji trybu poufnego. Klikamy utwórz nową wiadomość. Otwiera nam się okno nowej wiadomości. To każdy z nas zna. Ja wysyłam maila oczywiście jakby do siebie. Wpisujemy temat test, S M S, e-mail na kod S M S. Powiększymy sobie to, żebyśmy widzieli, że to jest, że to jest ten mail. I słuchajcie, teraz gdybyśmy kliknęli wyślij, wiadomość normalnie będzie wysłana, ktoś sobie ją odbierze, zobaczy, prześle dalej, skopiuje, wydrukuje i tak dalej. Jeżeli klikniemy na tej belce na dole tą ikonkę kłódki z zegareczkiem, to włączymy w tej nowej wiadomości tryb poufny. Tutaj w tym trybie poufnym mamy dwie opcje. Ustaw datę ważności. Po tym, po tej dacie ten mail zostanie wygaszony, czyli odbiorca go już nie będzie widział. Ja ustawię, <clears throat> przepraszam, ustawię sobie na jeden dzień i jutro o tej porze tego maila już nie będzie. I druga, moim zdaniem ciekawsza rzecz, wymagany kod S M S. Brak kodu, kod dostępu. Ja klikam kod dostępu. I tutaj jest bardzo ważna rzecz. Nawet jeżeli odbiorcą waszego maila jest osoba z waszych kontaktów i ten kontakt jest uzupełniony o numer telefonu, to Google prosi o potwierdzenie tego numeru telefonu. Zobaczcie, cały nowy mail mamy uzupełniony. Pojawiła nam się informacja. Możemy jeszcze raz wyedytować, jeżeli macie ochotę. Wygasa za jeden dzień, kod S M S a, zapisz, klikamy, wyślij. I zobaczcie. Google prosi nas, żebyśmy byli pewni, że numer telefonu, która ta osoba ma, to jest ten numer, który tu wpiszemy. Wynika to z tego, że prawdopodobnie może tak się zdarzyć, że w waszym kontakcie numer telefonu będzie po prostu nieaktualny. Ja wpisuję tu swój numer.
I klikam. Oczywiście pamiętajcie, że S M S przychodzi na telefony komórkowe. Wysyłamy. Mail został wysłany. Przejdźmy do zakładki wysłane. Jest do Piotr test S M S. I zobaczcie, widzimy, my jako wysyłający widzimy wszystko. Do kogo, od kogo, temat i, i treść wiadomości, e-mail na kod S M S. Możemy w każdym momencie też anulować dostęp do tego maila, klikając anuluj. I teraz co? Przejdźmy sobie do skrzynki odbiorczej mojego prywatnego maila, żebyśmy zobaczymy, zobaczyli, jak to wygląda. Zobaczcie, jest mail od Free Time. I teraz klikniemy sobie i zobaczymy, jak to wygląda. I zobaczcie, jest nasz mail. Tak wygląda. Widzimy temat, widzimy od kogo, ale nie widzimy zawartości. Ten mail jest po prostu w trybie poufnym. Teraz wyobraźcie sobie, że ktoś, kto nie ma tego numeru telefonu, absolutnie go nie otworzy, nie prześle dalej, nie udostępni. Klikamy wyślij kod S M S. Teraz Google przyśle nam S M S a, aby tego maila po prostu otworzyć. Więc poczekamy sobie na maila. Widzicie, nie minęło dziesięć sekund. Kod S M S. Kod S M S jest. Wpisujemy sobie kod. Potwierdzamy. I zobaczcie, pokazała nam się treść wiadomości. I oczywiście informacja, treść wygasa osiemnastego grudnia. Tego maila nie może przekazać dalej, skopiować, wydrukować ani pobrać. Na tym polega poufna, poufny tryb tego maila, że ten mail jest tylko do tej osoby, do której chcemy go wysłać i ona z tym mailem nie może nic zrobić. Teraz dla pewności sprawdźmy, czy po odświeżeniu strony będziemy jeszcze raz potwierdzali kodem S M S tego maila, bo sam jestem, powiem szczerze, ciekawy. Klikamy. Tak. Zobaczcie, po odświeżeniu, jeszcze raz zróbmy, bo chciałbym być pewny. Odświeżamy sobie swoją pocztę. Wchodzimy do maila, który był wysłany w trybie poufnym i zobaczcie, mail nadal jest no, w trybie poufnym. Nie widać go, po prostu. Spróbujmy teraz wysłać znowu kod S M S, czyli potwierdzi to tylko to, że każde otwarcie maila wiąże się z wysłaniem kodu. Poczekamy na S M S. I zobaczcie, nie minęło znowu dziesięć sekund. Kod S M S przyszedł. Wpisujemy kod, potwierdzamy i mail jest. Słuchajcie, no myślę, że jeżeli ktoś potrzebuje, bardzo przydatna rzecz. Nawet powiem szczerze, że nie wiedziałem, że po odświeżeniu trzeba za każdym razem wpisywać kod S M S. No ale tak to wygląda. Jeżeli komuś się to przyda, to fajnie. No i to byłoby na tyle w tym filmie. Dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że komuś się ten krótki poradnik przyda. Jeżeli podobał Wam się filmik, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał Free Time i do zobaczenia. Cześć!